Siema, siema, MotoRozwad TV. Lecimy dzisiaj z takim czymś. To jest taka pasta uszczelniająca do wydechów. Tutaj jak widać już mamy nałożoną tą pastę. Generalnie czasami naprawa układów wydechowych jest dosyć no niemożliwa, bym wręcz powiedział, w niektórych przypadkach. No tak jak tutaj można było zastosować zamiennik tego wydechu, ale okazało się, że nie ma w całej Polsce. Wszystkie wydechy zostały wyprzedane, u nas na magazynie też tego wydechu nie ma. No a wydech przepuszczał, pierdział ten skuter. Kupowanie innego starego wydechu nie ma sensu, więc na razie zostało to naprawione właśnie tą pastą. Generalnie dosyć fajna rzecz, polecam. Nie jest to drogie. Kod towaru macie tutaj, tak jak widać. Jeżeli chodzi o zastosowanie tego środka, no to trzeba to zrobić na niegorącym wydechu. Smarujecie, obsmarowywujecie po prostu wydech w danym miejscu, tak jak tutaj. No i zostawiacie kilka godzin do wyschnięcia, aż całkowicie to wyschnie. No i potem dopiero można jeździć tym skuterkiem, czy tam jakimś innym pojazdem. Czasami jak są dosyć drogie układy wydechowe, no ten wydech to widać, że już tutaj przeżył sporo. Był tu jakoś tam generalnie rzeźbiony wcześniej. Wydech oryginalny Piaggio jeszcze. No, skuter jest chyba z 99 roku, także ma 22 lata. Także dosyć stary skuterek. No i chyba tyle, co. Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie nas. Pastę polecam. Siemanko.